Nie wiadomo w co uderzy, no nie? Się mówi przez żołądek do serca, a przez pięty... Uuu. Ja nie będę tego testował. No nie. Witam Państwa bardzo serdecznie. No, my nazywamy się kabaret łowcy kropka b w ogóle. Um, ja chciałem Państwu tu kilka rzeczy powiedzieć, bo, bo dzisiaj wyszedłem tutaj, żeby pokazać Państwu, że, że kabaret to nie jest takie hop-siup. Naprawdę, że kabaret to nie jest hip-hop. Że kabaret to nie jest hula-hop. No, chyba że moja mama jak się jeszcze mieściła, no nie, ale to jest... Nie, teraz ma opaskę normalnie z tego, tak, że to jest elegancko i jest wszystko w porządku, no nie. Także nie chciałem Państwu pokazać, że kabaret jest jak Arnold Schwarzenegger w Komando. To trzeba wejść i rozwalić wszystkich. Naprawdę, kabaret jest jak John Rambo po, w Rambo, no, w czym ma być? Chciałem Państwu też pokazać, że, że w ogóle wychodząc, są różne rodzaje humoru i różne rodzaje kabaretów, no nie? Ale jak rozróżniać te humory? Ja powiem Państwu, że to jest bardzo proste. To jest tak prosto rozróżnić różne kabarety jak kurę od koguta, no nie? To jest tak, że jak się rozsypie ziarno, to kogut będzie dziobał, a kura będzie dziobała. No nie? Ja myślałem, że łatwiej, że po jajach, ale to się... Że wie, kura znosi, kogut nosi, no nie, ale się po prostu się pomyliłem. No nie, nie w ogóle em, kabaret można, wy, mo, mo, można zacząć wyjść i takim pierwszym lepszym dowcipem, na przykład, nie wiem, że przychodzi mucha do sklepu, mówi, dzień dobry, <laughs> poproszę dwa kilo kupy. A pa, pani mówi, co? Ona gówno. <laughs> Ale, ale to tak nie wypada. Po prostu nie wypada. Żart powinien być wysublimowany. Żart powinien być... Rozumiem. Czyli jedziemy wulgary, tak? Aha. Nie, dobra, jak takie lubicie, to ja naprawdę, ja słyszałem ostatnio, ja nie wiem, czy Państwo widzieli, bo je, jest taki program, on się nazywa coś tą Polską, czy coś takiego, no nie? I tam prowadzi taki Lisek Chytrusek, to nie? I on tam, wiecie, nie? Jest cwaniaczek, no nie? I on kiedyś zaprosił takiego naszego pana Tomaszewskiego, takiego naszego byłego trenera, e, przepraszam, bramkarza. <laughs> Oni są wszyscy po jednych pieniądzach, także to... E, e, I oni mieli rozmawiać o piłce nożnej. I, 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 i ten pan Tomaszewski, znaczy oni mieli rozmawiać o piłce nożnej, nagle ten coś zaczynał o fryzjerze, w każdym bądź razie o jakichś wałkach, no nie, nie, nie jestem pewien. Ja tego nie kumałem do końca, no nie, ale, ale po prostu ten pan Tomaszewski mówi do tego pana Liszka Chytruska tak: Panie Liszku Chytrusku, czy pan wie, jak najłatwiej zapłodnić krowę lodem? No to aż taki sprytny nie był Lisek. E, po prostu. I, i mówi, że e, e, no nie? A on mówi, no bardzo prosto, postawić ją na lodowisko, to sama się wydupcy. <laughs> Po prostu, także takie przypadka to okejka.
Proste, no nie. Nie, to widzę, że literatura nie przejdzie, także... Um, um, to ma... Jeszcze je, a jeszcze jest w ogóle, ja nie, nie wiem, czy czaicie, jak przychodzi mąż do żony i mówi, mówi tak, że nie podobały mi się w tobie trzy rzeczy. A on mówi, jakie? Podbródek. <laughs> Paweł! Paweł!
Co?
Paweł!
Co się stało?
Sarajewo, chodź. Wjeżdżaj, wjeżdżaj zespół, wjeżdżaj. Uwaga, teraz będą kosmosy, po prostu co się wydarzy.
Co to wjeżdża tutaj?
Uwaga, zespół Zły Metal.
A, je, a jest dobry?
Jest dobry. Wjeżdża, wjeżdża zespół, a ja ci mogę wjechać na matkę.
Na moją mamę?
No, słyszałem, że twoja matka pierze w rzece.
<laughs> A twoja matka leczy się u doktora Edkera. No co?
A twoja matka ściągała na teście ciążowym.
Tak, ale od twojej matki. <laughs> A twoja matka jest taka gruba, że jak się obróci, to mija pora roku.
A twoja matka się ubiera w Castoramie.
O, taki jesteś?
Ty, ty jesteś taki młody.
A twoja matka kradnie wózki z Reala za dwa zeta.
A, a twoja ma zero znajomych na naszej klasie.
A wiesz co? A twoja matka jest fajna.
Przesadziłeś.
To ty śpiewasz, no?
Przesadziłeś.
No.